Siema, tu GreCube. Dzisiaj zanboxuję dla Was kostkę cztery na cztery DaYan plus M F osiem, smar SpeedCube, naklejki half-brightowe i krzyżak od DaYana. No to zacznijmy może od naklejek i krzyżaka. Zamówiłem je od użytkownika NetCube. Są naklejki i krzyżak. Rachunek. Zacznijmy od naklejek. Zamówiłem dwa zestawy. Dobra. W porównaniu do Dayanowskich. O wiele jaśniejszy jest żółty kolor. Czerwony jest bardzo podobny. Niebieski trochę jaśniejszy. Biały tak niewiele też jaśniejszy. Czarnego z Dayanowskiego nie mam. Pomarańczowy jaśniejszy. I zielony też. Dobra, teraz krzyżak. Teraz nie będę go skręcał. Ale dobra. To teraz zobaczymy kostkę. Rachunek i kostka i smar. I woreczek. Dobra, zacznijmy od kostki. Dobra, otwieramy.
No, kostka jest cała tłusta. Dobra, może zobaczymy, jak się kręci. Trochę ciężko. No, trochę ciężko. Niestety. No, trochę ciasna. Na center capach widać takie logo właśnie DaYan plus M F osiem. W porównaniu do Shengshou jest taki sam, taki sam wymiar. Kostkę kupiłem właśnie od SpeedCube'a. Kosztowała osiemdziesiąt złotych. Niecałe osiemdziesiąt złotych. Co ciekawe, w tej kostce zamiast krzyżaka w środku jest kula. I kostka nie posiada, nie posiada luźnych elementów. Dokładnie opiszę ją w recenzji, ale może wyjmiemy część. Części są takie. Jak zawsze w produktach od DaYana to są rozkładane. Tam jak widać jest kula. Dobra, przejdźmy teraz do smaru. Smaru jest czterysta mililitrów. No, może zobaczymy, jak chodzi ten smar. Czy jak, jak się kostka rusza po nim. Tu jest rurka, więc dajmy. Weźmiemy kostkę.
Kostka od razu kręci się o wiele lepiej. Smar powinien na wiele starczyć, bo czterysta mililitrów to naprawdę dużo. Więc to by było chyba na tyle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.